So Michelle, you haven't loaded carbs, of course, during the run, but you don't need to eat anything during the long runs, don't you?
Michelle, ale nie brałaś żadnych węglowodanów, biorąc udział w zawodach, tak? Nie musisz jeść w trakcie biegu na długie dystanse?
For example, we don't eat during 10 kilometers run, but 50 kilometers is a bit longer.
My na przykład nie jemy podczas biegów na 10 kilometrów, ale 50 to dłuższy dystans, a więc jak się przygotowujesz do ultramaratonów i co jesz podczas nich?
So how do you preparing for ultramarathons and what do you eat during?
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć.
Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link.
A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć.
Yeah. So it shifts a little bit in, sorry if you can hear my
To zależy. Przepraszam, słychać mojego psa, jest trochę
Yeah,
<laughs> It
irytujący.
there's a cat here.
changes. Yeah, it's always interesting with calls. So, in general, the goal, like of any distance race, is you want to defend muscle glycogen, right?
Wiecie, tak ogółem celem każdego biegu długodystansowego jest chronienie glikogenu w mięśniach.
It doesn't matter if you're a very high carbohydrate athlete or a low carbohydrate athlete.
Nie ma znaczenia, czy jesteś sportowcem spożywającym duże ilości węglowodanów, czy niewielkie.
We're never going to run out of stored body fat.
Nigdy nie skończy się nam odkładany tłuszcz w ciele, ale mamy ograniczoną możliwość przechowywania węglowodanów.
We only have like limited capacity to store carbohydrates. So by training at a much lower carbohydrate diet, I am teaching my body to burn fat for fuel, even at faster paces.
A więc trenując na diecie o niższej zawartości węglowodanów, uczę moje ciało, żeby spalało tłuszcz jako paliwo, nawet na wyższych obrotach.
So what that means is also, I read a study that about 60% of people who run ultramarathons may actually drop out of an ultramarathon because of gastrointestinal disorders.
Co to oznacza? Przeczytałem badania, że 60% osób, które biegają ultramaratony, rezygnuje ze względu na zaburzenia żołądkowo-jelitowe. Zazwyczaj jedzą tak dużo
They're eating
Yeah.
niezdrowego cukru i tym podobnych.
so much glue and sugar and all this stuff.
Yes. Yeah. And they don't say it loudly because
And so for
I nie mówią o tym głośno, ponieważ to nie jest popularne, żeby o tym mówić
it's not popular to say it.
no, oh no, it's nobody's going to be like, oh, I had diarrhea.
otwarcie. Nie, absolutnie.
Yeah.
Wiecie, to tak jakby komuś mówić o
<laughs>
<laughs> So what I do is that I really, I will start workouts with either just electrolytes and, some type of fat, I'll have heavy cream in my coffee or coconut oil.
sraczce. To, co ja robię, to zaczynam od elektrolitów, jakiegoś rodzaju tłuszczu, tłusta śmietana w mojej kawie albo olej z kokosu, po czym jakieś 30-40 minut w trakcie wyścigu okazało się, że mogę spożywać jakieś 20 gram węglowodanów na godzinę i nic mi się od tego nie dzieje.
And then after about 30 to 40 minutes into the run, I have found that I can do about 20 grams of carbohydrates an hour and I'm fine. A lot of high carbohydrate athletes have to do 50, 60, 70, and that's a lot of sugar too.
Wielu sportowców, którzy spożywają duże ilości węglowodanów, potrzebują 50, 60, 70 gram i to jest sporo cukru.
I tend to do a little more whole foods.
Ja wolę jeść pełnowartościowe jedzenie, takie jak podczas ostatniego biegu.
Like in my last ultra, I ate some rice and I mix it up. I have
Zjadłam trochę ryżu, wymieszałam to z S-Fuels, to coś podobnego do napojów Dexter's, ale to stosunkowo niewiele w porównaniu do tego, co wiele osób zjada.
S Fuels, which is like a dextrose drink, but it's, relatively small compared to what a lot of people will do. But I only utilize that either for, speed workouts or like during very, very long runs.
Wykorzystuję to tylko podczas krótkich, intensywnych treningów albo bardzo długich biegów.
Because yeah, I can run 2 to 3 hours, completely fasted and I'm fine, so
Mogę biec przez 2-3 godziny na czczo i dobrze mi z tym.
And
So that's the goal of being low carb.
I cóż, taki jest cel bycia na diecie niskowęglowodanowej i do tego się szybciej regeneruję.
And also I found I just recovered so much better. When I was a high carbohydrate athlete, I would go and run, if I did any kilometers, like 30 kilometers.
Gdy byłam sportowcem odżywiającym się węglowodanami, to szłam się przebiec jakieś 30 kilometrów i byłam cała obolała.
And then I was out for the day. I was really sore the next day.
Teraz, będąc na diecie niskowęglowodanowej, mogę to zrobić, po czym powtórzyć to następnego dnia.
Where now with the lower carb diet, I am able to do that and then come back again the next day and do that, you know? And so exactly what the mechanism of that is, I do not know.
Wiecie, nie wiem, na czym dokładnie polega ten mechanizm, ale są badania, które mówią o tym, że duże ilości cukru i glukozy prowadzą do stanów zapalnych.
There is some research that just so much sugar and glucose is potentially inflammatory. But for me, it's been just great, being able to eat a lot of protein, a lot of fat, and then using carbohydrates strategically.
Dla mnie to było świetne, to, że mogłam jeść dużo białka i tłuszczu i korzystać z węglowodanów, ale w sposób strategiczny.
Yeah, Michelle, it's great story about your winning run, and it's a great story when it comes to your practice, like the dietitian, because it's not popular around the world that dietitians say that you have to eat meat and you have to eat eggs to be healthy and live a long and beautiful life.
Michelle, wygrany wyścig to świetna historia, podobnie jak twoja praktyka dietetyka. To nie jest popularne na świecie, żeby dietetycy mówili o tym, że trzeba jeść mięso i jajka, żeby pięknie żyć i zdrowo.
We say this in Poland, and sometimes people just looking at us
My o tym mówimy w Polsce i czasami ludzie się na nas patrzą i są zdezorientowani, ale nas to nie obchodzi.
with like they're confused, but we don't care. And <laughs> the question is,
<laughs>
Nasze następne pytanie to, czy wiesz o tym, że istnieją różne pomiary barw na produktach z przetworzonym jedzeniem, które mówią nam na przykład, co jest zdrowe, a co niezdrowe?
I bet you know that there are various types of color assessment scales on the boxes of processed foods that tell us, for example, that what is healthy and what is unhealthy. You know, the multicolor Nutri-scales.
Wiesz, kolorowe systemy oznakowania żywności.
And it often turns out that meat and eggs are very unhealthy, but breakfast cereals are on the top of the health.
Często wychodzi na to, że mięso i jajka są niezdrowe, a płatki śniadaniowe są na topie, jeżeli chodzi o zawartość odżywczą.
As a dietitian, do you recommend these healthy breakfast cereals for patients?
Czy jako dietetyk polecasz te zdrowe płatki śniadaniowe?
Well, if you just watch my last Instagram video, you'll know that I definitely do not.
Gdybyście tylko obejrzeli moje ostatnie wideo na Instagramie, to byście wiedzieli, że nie.
Ah, the last one. I thought that the last one.
A no co ty, myślałem, że...
<laughs> Yes, no, and you also just have to think who profits from this.
Tak, musimy zawsze myśleć o tym, kto na tym zyskuje.
There is no money in health.
Nie ma pieniędzy, jeżeli chodzi o dbanie o zdrowie.
And that's just, we live, especially in the US, I imagine mostly around the world, we live in a capitalist society, meaning when it comes to health, <coughs> if I heal you, if you no longer have type 2 diabetes, I lose money because you're not taking your prescriptions, you're not getting the amputations, you're not coming into the hospital.
Żyjemy, szczególnie jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone i wydaje mi się, że tak jest na całym świecie. Żyjemy w kapitalistycznym społeczeństwie. To oznacza, że przynajmniej w zakresie zdrowia, jeżeli ciebie uzdrowię i już nie chorujesz na cukrzycę, to tracę pieniądze, dlatego że nie będą ci już potrzebne recepty, nie potrzebujesz amputacji, nie przychodzisz do szpitala.
On the flip side, I also can't kill you because if you're dead, then you're not doing any of those things either.
Z drugiej strony nie mogę cię zabić, bo poskutkuje to tym samym.
So I have to keep you perpetually sick.
Muszę ciebie utrzymać nieustannie chorego.
This is scary and sad.
No i to jest straszne,
And I'm not saying anybody goes into the medical
Yeah.
smutne.
field thinking this, but I'm saying this is what happens, you know?
Nie mówię, że ktokolwiek pracujący w zakresie medycyny myśli w taki sposób, ale tak wygląda rzeczywistość.
And so we all become complicit. We don't even, a lot of times we don't even know.
Naprawdę tak to wygląda. Wszyscy stajemy się współwinni.
We have dietitians encourage sugar, don't eat meat.
Wielokrotnie nawet o tym nie wiemy, ale mamy dietetyków, którzy chwalą cukier, nie jedz mięsa.
And it's just like, we literally know that if you stop eating breakfast cereal and you only eat meat and fat, you can reverse your diabetes.
Wiemy dosłownie, że jeżeli zaprzestaniesz spożywania płatków śniadaniowych i będziesz wyłącznie
Yeah.
We have convinced dietitians to tell patients, limit meat and fat, eat lots of cereal, <laughs> and then patients will just continue to get sick.
jadł mięso i tłuszcz, to odwrócisz swoją cukrzycę, ale przekonaliśmy dietetyków, żeby mówili pacjentom o tym, że mają ograniczyć mięso i tłuszcz, jedzcie dużo płatków i w ten sposób pacjenci pozostają chorzy.
There is a report from 2021 When it comes to obesity in children, it's huge topic.
Jest taki raport w Polsce z 2021 roku na temat otyłości dziecięcej.
We are first place in Europe probably, yeah, when it comes to growing obesity,
To naprawdę ważny temat. Jesteśmy prawdopodobnie na pierwszym miejscu w Europie, jeżeli chodzi o wzrost otyłości u dzieci.
among children. And yes, what are the most popular systems to educate parents and the children?
Zgadnij, jakie są najpopularniejsze sposoby na edukowanie rodziców i dzieci.
These are
Oto
the notes from pharmaceutical industries they went to the doctors.
wskazówki od koncernów farmaceutycznych, które zostały przekazane lekarzom, i to jest najpopularniejsza metoda edukowania rodziców otyłych dzieci.
So this is the most popular technique of education of parents of obese children. So this is it.
Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i mamy do Was serdeczną prośbę. Walnijcie oczywiście w kciuka, jeżeli macie ochotę i przede wszystkim zasubskrybujcie ten kanał, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film na prawo i lewo, będzie więcej osób niezależnie myślących i pięknie żyjących.
Okazuje się, że prawie połowa osób nie zasubskrybowała tego kanału, a wiemy, że chcecie, po prostu wypada wam to z głowy. To jest ten moment, naciśnijcie pasek subskrypcji, za co z góry dziękujemy.